Dzys chcemë Jezëskòwi wiôlgą chwałã òddac i razã piãkną kòlãdã zaspiewac, a wa zaspiéwôjta z nama.
Szanowni Państwo, to, co widzieliście, to tylko przedsmak tego, co chcemy Wam pokazać 14 grudnia w sali Szopińskiego na koncercie świątecznym w ramach jubileuszu 45-lecia zespołu. W programie nie tylko nasz występ, ale również Przyjaciele, Kaszubskie Nuty oraz Młoda Kościerzyna. W programie również przygotowaliśmy dla Was kilka niespodzianek, dlatego serdecznie zapraszamy. Sala Szopińskiego, 14 grudnia, godzina 16.
Zapraszamy!